Witajcie, kochani. Kurde, chcę wam coś pokazać. Szkoda, nie zdążyłem tego nagrać. Ale jaja jak berety. Ja już wyjeżdżam tutaj z tego truck stopu. Już pre-trip zrobiłem, sprawdziłem wszystko. Ruszam tam do Chicago. Ten gościu tym czerwonym truckiem, co tu stoi, nie? Przed chwilą przyjechał, tak był rozpędzony. On chyba się, ja nie wiem, czy on się zesrał, czy co, <laughs> chyba do łazienki go tak cisło, że on nawet nie zawracał cofać. Tak szybko wjechał, <laughs> kochani, że nie wyhamował i zapierdolił w ten kamień, aż go przesunął. Nawet nie cofał, nic nie sprawdzał, wyleciał i biegnął, <laughs> kurde, na truck stopa, chyba go przycisło coś. Ale tak mi się śmiać chciało, szkoda, że tego nie nagrałem. No masakra, tamten gość też się śmiał, on z psem na spacerze jest, ma takiego owczarka, chodzi. No tak myśmy się śmiali. No masakra jakaś, kurde. On chyba coś tam uszkodził w kołach na pewno, no jak zapierdolił w ten kamień tam, no mówię wam, aż go przesunął z fitę. No masakra jakaś. Przegigant. Musiało go nieźle przycisnąć, kochani. Nieźle go musiało przycisnąć. Także ja już wyjeżdżam. Nagram wam tego truck stopa, jak już zacząłem nagrywać. Znaczy, nagram truck stopa, no z wyjazdu, bo wyjeżdżam właśnie. Taka śmieszna sytuacja. Szkoda, że mi się tego, kurde, nie udało. Za szybko biegnął, kurde. On biegnął jak jakiś maratończyk. Na pewno do kibla go przycisło. Okej. Dobra. Jedziemy. Ruszamy, kochani. Włączę jakąś muzykę, tu sobie przygotowałem taki miksik. Pozdrawiam.
My life, oh yeah, the rhythm of my life.
To jest duży pilot, duży truck stop. Przyjadę go wam pokażę tak całego trochę.
In one quarter mile, make a sharp left turn on Madison Road.
This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. The rhythm of the night. This is the rhythm of my life. My life. Oh yeah. The rhythm of my life.
Turn right, then take the first left.
In a quarter mile, turn left onto Ohio Avenue.
Turn right, then take the first left.
In a quarter mile, turn left onto Ohio Avenue.
Turn right, then take the first left. Turn right, then take the first left.
Turn left. Then turn left onto Ohio Avenue.
Turn left on Madison Road, then take the second left.
Tak to wygląda, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Coco Jumbo i do przodu, Polish Power. Trzymajcie się.